Wcisnąć ten przycisk.
Aha.
Nagrywa się już, dobra.
Cześć, dzień dobry. Ja znam się na tym. O, co jest? Co? Co? E. A. Cześć. Dobry. Ja to nie mam. Cześć, dzień dobry. Dziś będę... Ja, ja, ja ogólnie nazywam się Alex. Może narobię jakiś filmu. Będę ogólnie miał różne takie. Będę nagrywał raz na dwóch. Zapraszam to kolegów do siebie. A szczególnie to będę opisywał może jak mnie łapkujecie i takie tam. Będę sobie się na tym nie znam. No dobra. Odcinek to będzie taki zawodowy odcinek, gdzie nie ma co robić. Ale, ale to będzie trochę o tak.
Skończyłeś?
No, jeszcze nie. Może, może będę robił takie filmiki z Xboxa na dwóch. Ogólnie będę robił filmiki różne takie, może z Cargo Fishing. Nie mam dobrej kamerki, nagrywania na różnych rzeczach. Okej, no to
Czekaj, powiedz nie jestem.
mój brat to jest szczególnie.
Oliwier Celejewski. W, w kanałach macie link, link do mojego kanału. Sorry, że nie podałem Aleksa w moim, zapomniałem.
Mhm, dobra. I